Organizatorów. O, mini, jak widać, mini.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie. Rafał Kleiner, Gdyński Ośrodek Sportu i Rekreacji. Ja tylko tytułem wstępu chciałbym powiedzieć, iż zdecydowaliśmy, iż w tym roku w kalendarzu imprez sportowym, w gdyńskim kalendarzu imprez sportowych znajdzie się turniej pod tytułem Mini, Mini Mistrzostwa Europy. Jest to turniej cykliczny, który odbywa się już piąty rok z rzędu, organizowany przez Stowarzyszenie Kochamy Sport. Jest to turniej o zasięgu krajowym. Jesteśmy jednym z dwudziestu, z dwudziestu miast, które zdecydowało się na organizację tego turnieju. My zdecydowaliśmy, iż warto ten turniej promować szerzej również w Gdyni, gdyż ma on określoną markę. Prosiłbym pana Tomasza Kucharskiego, prezesa, organizatora, o, o przedstawienie szczegółowych informacji na temat turnieju.
Witam Państwa serdecznie. E, dziękuję za zaproszenie. Tutaj zagościłem z Wrocławia, żeby, żeby też zaprosić wszystkie gdyńskie dzieci do, do udziału w tych naszych rozgrywkach. E, regularnie od pięciu lat biorą udział w liczbie około czterystu do pięciuset dzieci w wieku siedem jedenaście lat. Są to dzieci zgłaszane indywidualnie, zgłaszane przez szkoły, przez kluby, przez organizacje. Także ta impreza cieszy się z roku na rok coraz większą popularnością, coraz więcej dzieci bierze udział i w Gdyni, i w całej Polsce. W ubiegłym roku w czternastu miastach zagrało ponad pięć tysięcy dzieci w tych naszych rozgrywkach. W tym roku planujemy, że zagra około osiem tysięcy dzieci w dwudziestu miastach. Jest to zabawa pod, w konwencji Mistrzostw Europy. Dzieci są ubierane w koszulki w barwach reprezentacji, które przybierają, więc około czterdziestu reprezentacji europejskich zagości na boiskach Heczy przy ulicy Zamenhofa siedemnaście. Tam przez osiem weekendów od dwudziestego pierwszego kwietnia będą się te rozgrywki odbywały. Przyniosłem taką koszulkę, która akurat będzie reprezentacja Holandii grała w takich, w takich koszulkach. To będzie jedna z reprezentacji grających właśnie w tych rozgrywkach tutaj. Równocześnie przez osiem weekendów we wszystkich miastach. Główne nagrody też są dosyć ciekawe, ponieważ najlepsza drużyna w całej Polsce pojedzie na mecz F C Barcelony, a w młodszej kategorii wiekowej najlepsza drużyna pojedzie na mecz Borussii Dortmund, gdzie gra trzech naszych reprezentantów. Jeszcze są dwie nagrody wyjazdowe losowane również na mecze piłkarskie za granicę do Francji na mecz Auxerre i do Belgii na mecz Anderlechtu Bruksela. Wsparcie tutaj mamy właśnie z wielu samorządów. Chciałbym podziękować tutaj Gdyni i Gosirowi przede wszystkim za, za aktywne, aktywną pomoc w organizacji tego turnieju. Również chciałbym podziękować partnerom, tak firmie Deichmann, Signal Idunie, która ubezpiecza wszystkie dzieci. To też jest ciekawostka w turniejach piłkarskich ogólnopolskich.
To, co też nas wyróżnia, o czym chciałbym przede wszystkim powiedzieć, to jest bardzo duża ilość gry dla dzieci. To jest osiem weekendów bez odpadania, bez eliminacji, bez jakby kończenia tej przygody szybciej. Tylko wszystkie dzieci, które się zgłoszą, na początku dotrwają do ósmego weekendu i będą nagrodzone na koniec dyplomem i medalem bez względu na wynik, bez względu na miejsce. E, oczywiście wiadomo, że na, na sam koniec ósmego weekendu to już tylko dwie drużyny pojadą na ogólnopolski finał, gdzie się spotkają z e, najlepszymi dziećmi z dwudziestu, z dziewiętnastu innych miast. E, natomiast e, w tym e, roczniku tutaj, znaczy tutaj w Gdyni e, i w całej Polsce odbywa się to w dwóch kategoriach wiekowych. dziesięcio-jedenastolatkowie grają w starszej kategorii wiekowej i będą rozgrywali swoje mecze w niedzielę. Natomiast dziewięcio-, ośmio- i siedmiolatki w jednej kategorii wiekowej młodszej będą rozgrywać swoje mecze w sobotę. Także to, to tyle. Gorąco zapraszam dzieciaki i, i, i rozpromowanie tej imprezy, bo e, warto, warto, warto się w to bawić.
Warto.
Rodzice też się w to bardzo angażują, malują sobie twarze w flag, we flagi e, europejskich państw i szukają gadżetów, co, co ciekawe, tak, na Allegro, czy to reprezentacji Niemiec, Holandii i Anglii i tak dalej. No i Polski przede wszystkim, tak, bo najwięcej jest kibiców Polski.
Czyli mecz się odbywa gdzie?
Turnieje odbywają się na Heczy, na Zamenhofa siedemnaście.
Zapisy do albo od.
Zapisy od drugiego kwietnia do trzynastego kwietnia w siedzibie G O S I R.
Wcześniej przez stronę można, czy?
Przez stronę, strona w w w kropka kocham sport kropka p l. Tam wszystkie informacje a propos Gdyni i innych miast, ale, ale w zakładce Gdynia wszystkie informacje o zapisach będą dostępne. Również ulotki, plakaty trafią do szkół, także serdecznie zapraszamy.
Powiedziałam osiemnaście tygodni, osiem tygodni.
Osiem tygodni, osiem weekendów, tak, tak.
Dobra. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Teraz zrobimy malutką przerwę w sporcie i coś znowu.